Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. O Władcy Pierścieni jest ostatnio bardzo głośno, niestety od tej negatywnej strony. Pierwszy zwiastun najdroższego serialu w historii świata spotkał się z miażdżącą krytyką, głównie ze strony fanów powieści Tolkiena. Na szczęście nasz MMORPGowy Lord of the Rings Online jest wolny od krytyki oraz wszelkiej poprawności politycznej. Nic tylko grać, szczególnie że wczoraj zadebiutowała tam pierwsza duża aktualizacja w tym roku. Otrzymaliśmy nową krasnoludzką dzielnicę, nowy system legendarnych przedmiotów, nową krainę, gruntowny balans postaci oraz usunięto dotychczasowy limit złota. Co z nowym rajdem? Niestety na tę wiadomość przyjdzie nam poczekać jeszcze tydzień. Bungie umie robić trailery. Przed wami premierowy zwiastun Destiny 2 The Witch Queen, aka Destiny 2 Królowa Wiedźma, najnowszego dodatku do gry, który pobił już wszelkie rekordy. I nie mówimy tutaj tylko o wyświetleniach filmu, ale także ogromnym zainteresowaniu ze strony fanów. Liczba przedpremierowych zamówień na Królową Wiedźmę przekroczyła 1 000 000 sztuk, a to przecież dopiero początek. Premiera dodatku w najbliższy wtorek 22 lutego. Radujmy się, bo grudniowe plotki o tym, że Tower of Fantasy nie otrzyma anglojęzycznej wersji, okazały się nieprawdą. Ten multiplatformowy MMORPG na 100%, wróć, na 200% zostanie wydany na terenie Europy oraz Ameryki Północnej. Producenci Tower of Fantasy uruchomili właśnie oficjalne media społecznościowe dla swojej gry. A tutaj ostateczne potwierdzenie. Witaj świecie, tu zespół Tower of Fantasy i cieszymy się, że możemy was wszystkich poznać. Natknęliśmy się na kilka dyskusji i chcielibyśmy poinformować wszystkich, że trwają prace nad międzynarodową wersją Tower of Fantasy. Nasz zespół jest również podekscytowany, że wkrótce udostępnimy naszą stronę internetową i filmy promocyjne. W międzyczasie uruchomiliśmy nasze konta w mediach społecznościowych, aby pozostać w kontakcie z naszymi graczami z całego świata. Wszędzie tylko Lost Ark, Lost Ark i Lost Ark. Nie zapominajmy jednak o Undecember, kolejnym hack and slashowym MMO, który ma u nas wystartować jeszcze w tym kwartale, czyli do końca marca. Gierka, która od kilku tygodni jest dostępna w Korei Południowej, otrzyma 17 lutego pierwszy content update. Spodziewajcie się nowego rajdu, nowych dungeonów, nowego sprzętu na endgame, nowych umiejętności, run, przeciwników, outfitów oraz usprawnień do rozgrywki. Bardzo możliwe, że anglojęzyczna wersja Undecember wystartuje od razu z tymi nowościami. Cryptic Studios uprzedzało o końcu wsparcia Neverwinter i Star Trek Online na Windows 7, więc nikt nie powinien być zaskoczony, że w końcu ten czas nadszedł. Z dniem dzisiejszym oba MMORPG nie będą działały ani na Windows XP, ani na Windows 7. Jeśli zatem chcecie się bawić, musicie zrobić przesiadkę na Windows 10, 11 lub ewentualnie na 8. Przy czym sami deweloperzy zalecają Windowsa 10.
Powód końca wsparcia dla Windows 7, chęć poprawienia wydajności gry, a także wprowadzenie nowych rozwiązań i technologii. Sam Microsoft nie wspiera już tego systemu, a deweloperzy chcą iść z duchem czasu. To zaś związane jest również z niewielkim wzrostem wymagań sprzętowych obu tytułów. Osoby uparte, które nie zdecydują się na zmianę systemu, zwyczajnie nie zalogują się do Neverwintera oraz Star Trek Online, więc należy się z tym liczyć. No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę. Mówił do Was Rejstus. Cześć!